Dzisiaj bardzo niekonwencjonalnie, bo nie przy samochodach, podnośnikach, maszynach w neogarażu czy coś. Nie, dzisiaj na łonie natury. Piękny las, rzeka, troszkę deszcz pada, ale ognisko się pali, więc w plecy grzeje. Chcę Wam pokazać troszeczkę rozwiązań NEO Tools dotyczących survivalu, czyli kuchenek, menażek i spróbujemy coś ugotować. Ale na pierwszy ogień pokażę Wam takie rzeczy jak kartusze. Różne rozmiary, tu jest akurat 400 gramowy, czyli taki w sumie największy kartusz. Najprostsza, maluteńka kuchenka palnikowa, którą nakręca się na kartusz i dużo innych rozwiązań. Będziemy sobie o tym opowiadać nie tak na sztywno, że zobaczcie, jest miska, tylko w trakcie gotowania. Na pierwszy ogień chyba coś najprostszego, herbata, ale w trochę innej wersji. Herbata w wersji czaj. Mocna bardzo, taka, żeby postawiła na nogi, jak człowiek gdzieś na łowisku, czekając na rybę, że jakaś się złapie, zaczyna przysypiać, z mleczkiem. Zaczynamy. Używamy tego elementu i tego elementu i zaczynamy gotować. Żeby ugotować czaj, potrzebujemy herbatę. Najlepsza, najtańsza, fusiasta herbata i jakiekolwiek mleko. Mleko będzie dodatkiem na sam koniec, ale oczywiście jest to bardzo proste gotowanie. Natomiast palniczek wkręcamy sobie w butlę. Na razie odstawiamy sobie te elementy. Skupiamy się na menażkach. Menażki w tym zestawie są. Jedna taka podstawowa, najprostsza, jaka w ogóle jest możliwa menażka. A to jest menażka z radiatorem. Radiator jest to rzecz, która ma podgrzać szybciej nam całe jedzenie. Zmarnujemy mniej gazu, szybciej to pójdzie, dlatego że wielopłaszczyznowy element, który znajduje się w środku, powoduje, że energia pobrana z ognia jest dużo większa i wtłoczona do garnuszka. Więc tym się zabawimy. Ale żeby się nim zabawić, najpierw musimy go odpalić. I do odpalania tej kuchenki posłuży nam nóż. Nóż oczywiście survivalowy, jakby nie patrzeć. Ma bardzo jedną ważną rzecz, czyli ma krzesiwo. Jesteśmy w stanie przy użyciu tego noża i tego krzesiwa rozpalić kuchenkę. Odpalamy gaz i krzesimy. Rozpaliło idealnie. Stawiamy garnuszek. Bierzemy wodę. Zobaczcie, jak króciutko, a już jak nalałem wody, to syknęło, bo denko już było bardzo gorące, co oznacza, że bardzo szybko temperatura została przekazana do tego pojemnika. Oczywiście jak zaczyna wiać, to też mamy rozwiązanie, żeby nie zdmuchnęło nam ognia. Możemy sobie wszystko pięknie przed wiatrem osłonić tym parawanikiem.
Gdybyśmy chcieli użyć go na piasku, to można nawet tymi bolczykami go sobie zakotwiczyć w ziemi, żeby był bardziej stabilny. A woda? Woda już zaczyna bąbelkować. Więc nie omieszkam wyjąć łyżkę i nasypać na taką ilość wody przynajmniej dwie duże łyżki tego oto wspaniałego wytworu. O Jezus Maria. Granulowanej herbaty. Raz, dwa, a dobra, 2,5. To musi być mega mocny czaj i on się musi bardzo dobrze tutaj nam przygotować, żeby naprawdę nabrał mocy. Muszę wam powiedzieć, że to jest w ogóle bardzo fajne. Tego gazu nie zmarnowało się zbyt wiele, a woda już się zaczyna gotować. Bardzo, bardzo szybko. Na pewno dzięki temu radiatorowi to przyspieszyło. Właściwie chciałoby już wręcz odparować. Możemy sobie zmniejszyć troszkę ten ogień. O, proszę bardzo. I teraz niech sobie powoli się gotuje. Powoli, bez wygotowywania się. Jeżeli widzicie, że zaczyna nam wręcz wylatywać, to trzeba troszeczkę podnieść i schłodzić. I niech się tak przygotowywuje cały czas. Zobaczcie, teraz jest w środku bardzo mocna herbata i postawię to na ogień i dzięki temu radiatorowi zobaczcie, jak szybko zaczyna wrzeć. To jest nieprawdopodobne, jak szybko przekazywana jest energia. A naprawdę ogieniek mam skręcony na minimum, minimum. I tak czekamy 5 minutek, żeby powstał mega, mega mocny czaj. Uff. On musi aż pachnieć obrzydliwą herbatą. Na sam koniec przygotowujemy to bardzo szybciutko na bardzo wysokiej temperaturze. Także prawie chce nam uciec z garnka. Zamykamy gaz. Chwileczkę musimy odczekać. I teraz niektórzy twierdzą, że warto jest do tego dodać cukru. Ja z uwagi na to, że jestem na diecie, nie dodaję cukru i generalnie staram się unikać cukrów. I tylko to, co dodam, to mleko. Można by to nazwać troszeczkę taką bawarką, gdyby nie to, że gdybym chciał się napić bawarki, to bym użył pół łyżeczki na tą ilość wody, a ja wsypałem prawie 3. Dlatego to jest taka bawarka o odpowiedniej mocy. Zobacz, jaka prosta, fajna łyżeczka. I składa się do takiej postaci. Nawet można by sobie w kieszeń wrzucić, żeby ją schować. Dobra.
Czyściutki, piękny czaj o zabarwieniu mlecznym. Więc jak ktoś nie lubi kawy, a chce się postawić na nogi, to takim czajem zrobi to idealnie. Przy okazji w takim deszczu także można sobie trochę ręce ogrzać i pokontemplować przyrodę.